No dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie z kolejnego bardzo jesiennego, mimo wszystko w Tokio dnia pochmurnego i deszczowego, chociaż teraz jest tak dziwnie, bo teraz już trochę zaczyna zachodzić słońce po mojej prawicy i tam są takie chmurki jaśniutkie, w sensie takie jakby żółte, że no w sensie, że przebija tam słonko, a tutaj są na górze u nas czarne na górze. Boże, co ja gadam, nie wiem. Ale ogólnie jest tak dziwnie, jest bardzo jesiennie, jak się idzie do parku, jest bardzo nadal zielono, ale już zaczynają te liście opadać, już coraz więcej widać martwych egzoszkieletów semi, Sudzumebachi, która mnie w ogóle, o Jezu, jak mnie wczoraj, tak, nie wczoraj, przedwczoraj zaatakowała Sudzumebachi. To są te trzmiele mordercy japońskie, najgorsze gówna świata. Słuchajcie, jak ja się zesrałam. Ja uciekłam, zostawiłam wózek, no bo dziabuleta tam sobie siedziała i ona nie panikowała, więc wiedziałam, że raczej do niej nie podleci, bo ona sobie, nie wiem, trawą się bawiła. I ja wiedziałam, że muszę zrobić tak. Odbiec. Ona musi odlecieć i ja wtedy muszę podbiec i wziąć wózek i spierdzielić. I tak zrobiłam i uciekłyśmy z dziabuletą. Jezu, jakie to było straszne. Wszystkie babki nam się patrzą, co ona robi? Dlaczego ona ten wózek ciągnie, kuźwa, tyłam? A ja spierdalam, a mnie tak serce czepie, tak mnie serce czepie. No ale dzisiaj nie ten temat. Dzisiaj temat taki dosyć ciekawy, bo będzie trochę o mnie i będzie trochę o was i w sensie dla osób, które mają ochotę tutaj przyjechać, żyć, to myślę, że będzie to dość ciekawa taka rozprawka, dywagowanie, więc jeśli będę dużo dywagować o sobie, bo tak dywaguję od rana o tym, słuchajcie, więc możemy podywagować sobie razem. Może dojdziemy do jakichś ciekawych wniosków. Na ciekawe wnioski przyjdzie pora, ale o co chodzi? Chodzi o temat, na który trafiłam właśnie szukając tematów na ten odcinek i to jest temat ciekawy, bo pojawił się na profilu, na stronie Reddit. To taka strona, gdzie bardziej takie forum, strona, gdzie ludzie, o Boże, się muszę, o Jezu, szatanko ty. No i Reddit to taka strona, gdzie ludzie zadają pytania i tam dzielą się różnymi historiami, przemyśleniami. No, tam najczęściej wszystkie creepypasty stamtąd pochodzą, czy różne też teorie spiskowe. No ale ktoś zadał pytanie, jak się czujecie w Japonii, czy jakby blendujecie się ze społeczeństwem i czy słyszycie jakieś komentarze Japończyków za waszymi plecami, czy słyszeliście jakieś przytyki i tak dalej. I ja się bardzo zaciekawiłam tym tematem, dlatego że ja z mojej perspektywy nigdy nie doświadczyłam niczego złego od Japończyków w sensie rasistowskiego, bo to zawsze jestem pytana, czy Boże, ktoś ciebie zaczepił. Nie, nigdy. Wręcz przeciwnie, zawsze to mówiłam, że bardzo często dostawałam, zwłaszcza jak pracowałam na Ginzie, pytania, czy jestem hafy, czyli połówką, albo czy jestem Nihon no umare sodachi, czyli czy urodziłam się i wychowałam w Japonii. Pamiętam taką historię, że właśnie przedstawiałam tą czekoladę organiczną dwóm młodym dziewczynom i jedna tak się na mnie patrzy i tak, ale ty chyba nie jesteś Japonką, a ta obok jej koleżanka ją trzepnęła, słuchajcie, w ramię i mówi, przestań, widzisz, że jest. I do mnie sumimasen, czyli że przepraszam. A ja takie, o lol. <laughs> A ja w głowie takie, o lol, nie skomentowałam, dalej przedstawiam tą kuźwa hardą formułkę na czekoladę. No, powiedziałam, że nic się nie stało i dalej kontynuowałam wytłumaczenie czekolady. Czy też taki pan, co tutaj go spotkałam i on coś tam się zapytał, czy nie zimno dla mojej córki. Ja mówię, że nie, że dobrze ją ubrałam i wtedy się odwróciłam takie, ale ma pani, nanka, jak to się mówi po polsku? Intonację. Ja mówię, jaką? Idealną. No więc często z takimi się właśnie spotykam. Oczywiście też się spotykam z komentarzami typu skąd jesteś, ale masz przepiękny japoński akcent, ale skąd jesteś? No bo wiadomo, no takie oczy, taki nos, no to raczej nie bardzo tutaj. Ale ja zauważyłam, że ja się raczej blenduję. W sensie na tej stronie bardzo często widziałam takie komentarze osób, że często, gęsto jak gdzieś idą, to ktoś mówi, o patrz, gaijin. No właśnie, tylko że gaijin tak naprawdę to w ogóle nie ma konotacji takiej negatywnej, jak często się na zachodzie myśli o tym słowie. Tutaj jest ono używane bardzo neutralnie. I często Japończycy faktycznie używają go, ale w bardzo właśnie neutralnym gruncie, w neutralnym znaczeniu. No, ale właśnie wróćmy do tych wszystkich opinii, wypowiedzi. To właśnie, że o tak, jakaś pani mówiła, patrz, patrz, jaki jest duży, w sensie wysoki, ale patrz, patrz, jakie ma jasne włosy, że ktoś tam siedział i się gapił. I kilka razy było takie, że o, ktoś był niemiły, typu jakaś pani w restauracji pokazywała takie sio, sio, odejdź ode mnie.
W życiu z czymś takim się, szczerze mówiąc, nie spotkałam. Oczywiście umiem to zrozumieć z perspektywy Japończyków, zwłaszcza tej starszej daty, bo oni są bardzo ciekawi. Mimo nawet jeśli mówimy o Japończykach mieszkających w Tokio, którzy raczej widzą więcej osób z zachodu niż tak, osoby z jakichś malutkich miasteczek czy wiosek, to jest ta ciekawość. Często, gęsto patrzą się dlatego, żeby chcieli może zagadać, a nie umieją po angielsku. Ja miałam taką sytuację, nie wiem, czy pamiętacie, jest ona w ogóle na vlogu, że idę sobie do super, no to nie jest taki supermarket, można powiedzieć domu towarowego i stoi dziadek. Dziadek, no ponad 80 lat, taki trochę zgięty i tak się na mnie patrzy wybałusza gały. No to co ja robię z mordą? Nie, spokojnie, to jest dziadziuś. Ja podchodzę, znaczy idę i zbliżam się coraz bardziej do niego. No i on tak się patrzy, patrzy, ogląda. I ja tak do niego, hej, nande shouka? I on taki, betsu ni kirei desu ne. I ja mówię do niego, tak, o co chodzi? A on, nic takiego. Pani jest piękna. Więc właśnie często zauważyłam, że osoby z zagranicy jakoś się tak negatywnie od razu nastawiają. Jak ktoś się patrzy, to znaczy, że myśli jakieś złe rzeczy. A często jest właśnie odwrotnie, że często Japończycy się zachwycają, często są tacy oszołomieni, ale w pozytywnym właśnie tego słowa znaczeniu, bo faktycznie może widzą pierwszy raz, ale to nie jest takie, o Boże, jakiś UFO przeleciał, nie, tylko to wow, wow. Zwłaszcza jeśli ktoś jest naprawdę wysoki i ma takie typowe cechy tutaj podziwiane, typu właśnie jest wysokiego wzrostu, ma jasne, naturalnie jasne włosy, duży nos, bardzo bladą cerę, to wtedy jest takie wow, wow, no po prostu wow. Jeśli chodzi o te negatywne konotacje, to jeśli takie coś zachodzi, to ja zauważyłam, że zachodzi często z bardzo dobrych powodów. Dlatego, że jeśli planujecie tutaj mieszkać, to musicie pamiętać, że najczęściej Japończycy się wkurwiają nie dlatego, że ktoś ma, nie wiem, białą skórę, czarną skórę. Japończycy mają często w dupie, jaki ty masz kolor skóry. Jeśli dobrze się zachowujesz, jeśli znasz japońską mentalność, jeśli znasz japońskie maniery, jeśli chodzi przykładowo o najczęstsze problemy wychodzą w środkach transportu, czy właśnie takich sytuacjach, to będziesz mieć święty spokój, w sensie jeśli znasz bardzo dobrze maniery. Bo przykładowo, nieważne, że jesteś wysoki, nieważne, że te wszystkie jakby cechy piękna masz odhaczone, ale jeśli drzesz ryja w pociągu, Nie wiem, wieszasz się na tych takich rączkach do trzymania, chodzisz szybko, biegasz, bo i takie sytuacje też widziałam, zaśmiewasz się, albo kurwa ostatnio co widziałam, że jesteś Keshą, tą taką piosenkarką i zaczynasz drzeć ryja i śpiewać w japońskim metrze, a później jesteś zdziwiona, że nikt na to nie reagował i wszyscy się na ciebie patrzyli jak na debila. No to witajcie w Japonii. Nikt nie będzie reagować na to pozytywnie i faktycznie, jeśli nawet umiecie japoński, to wtedy możecie usłyszeć komentarze typu bakagaijin, aho, yabe i nie będzie nic pozytywnego szło ze strony Japończyków. Dlatego, że ja już po raz bilion tysięczny powtarzam, że w Japonii największym bogiem są maniery i Japończycy się bardzo wkurwiają, jeśli chodzi o takie rzeczy. Oni nie wkurwiają się dlatego, że jesteś, nie wiem, obcokrajowcem, tylko oni się wkurwiają na to, że nie znasz manier. I oczywiście ja słyszałam też takie komentarze typu, no tak, ale jeśli wchodzą dwie babcie japońskie i one drą ryja, bo też się takie zdarzają, i co one już mogą? Słuchajcie, to tak nie działa. To, że wchodzą dwie babcie japońskie, to nie znaczy, że reszta osób, które siedzi, nie myśli sobie różnych rzeczy. Czy też nie spojrzy krzywo na nie. Dlatego, że to, że ktoś jest Japończykiem, nie zwalnia go z obowiązku pilnowania manier. Jeśli wchodzą dwie rozgadane, krzyczące babcie, to też wszyscy sobie myślą i patrzą takie, ja pierdolę, niech się zamkną. Wszyscy tak sobie oczywiście myślą. A oczywiście jeśli chodzi o obcokrajowców, Japończycy, zwłaszcza jeśli jadą w parach czy tam w jakiejś grupie, to często myślą, że no, to są osoby, jak widać, które nie znają manier, więc pewnie nie znają też języka, więc sobie skomentuje. Więc uważajcie naprawdę na to. Jedna rzecz, która jest bardzo ważna, to zrobię oddzielny odcinek o tym, czego absolutnie nie wolno robić w Japonii, żeby nie wyjść też w oczach Japończyków na totalnego buraka, to co zauważyłam, robią często youtuberzy, czyli nagrywanie w środkach transportu, czyli w pociągu, w autobusie, tego się absolutnie nie robi. To bardzo wkurwia Japończyków. No, miałam też taką, znaczy miałam taką historię, co ja mówię w ogóle. Oglądałam TikToka, już nie, w ogóle nie wchodzę tam, bo to jest takie gówno, jest taka, o Boże, bo Japończycy to rasiści, mówi kobieta czarnoskóra, która usiadła, słuchajcie, na yusenseki. Yusenseki to są siedzenia priorytetowe i siedząc na tym siedzeniu nagrywa TikToka, wkurwia się, krzyczy i do tego mówi, że się wkurza, bo nikt nie chce przy niej usiąść i to jest taki rasizm straszny. Boże. Jak ja to zobaczyłam, to mi mózg wybuchł. I ktoś to ogląda, kto nie zna japońskiej kultury, Albo jest właśnie z Ameryki, kompletnie nie wie nic o Japonii i że faktyczny rasizm, nikt nie chce się przy niej przysiąść, bo nikt nie siada normalnie na yusenseki, nieważne czy jesteś biała, żółta, czerwona, pomarańczowa, w kropki bordo czy czarna. To jest yusenseki, siedzenie priorytetowe. Więc <laughs> najczęściej ludzie nie siadają, a jak siadają, to jak ktoś wchodzi, znaczy powinno się tak najczęściej robić, że jak wchodzi starsza osoba, to powinno się zejść. Więc widzicie, jak bardzo Japonia ma skomplikowaną strukturę. Niby prostą, ale ona ma te właśnie takie, jak mówiłam wcześniej w odcinku podcastu, diabełki, które są schowane w szczegółach. No i te szczegóły robią wszystko, a zauważyłam też, że często jest taki przehype, ludzie przyjeżdżają, super, będę mieszkać, bo ja dużo czytałam, dużo oglądałam, to już będę wszystko wiedzieć, a później i tak wychodzą takie malutkie piździawki i robią się niemiłe sytuacje, no i raptem z wielkiej miłości do Japonii rodzi się wielka nienawiść i że wszyscy Japończycy, oczywiście wszyscy, nie ma to jak przyciągnąć swoich subiektywnych sytuacji na całe społeczeństwo. Kocham to, to jest w ogóle mój ulubiona zabawa. Typu spotkało mnie raz, dwa, nawet trzy, nawet pięć razy jakaś niemiła sytuacja, to wszyscy Japończycy. <laughs> Słuchajcie, jeśli chodzi jeszcze o mnie, to ja muszę powiedzieć, że czytałam właśnie te różne wypowiedzi, że ludzie często czują się obserwowani. Często słyszą jakieś właśnie takie komentarze typu o gaijin, o zobacz jaki jest wysoki, a zobacz jakie ma włosy, a zobacz to. Nigdy mi się tutaj to nie zdarzyło. Girl, nigdy. Albo też częsta sytuacja, która w życiu, nawet 10 lat temu, jak tutaj byłam, nigdy mi się kuźwa nie zdarzyła. Czyli pytanie przy kasie o torebkę po angielsku albo łamanym bardzo angielskim. Nigdy. Zawsze jak idę płacić do kasy, nawet jeśli przed porodem, jak tu normalnie mieszkałam, nie miałam dziecka i chodziłam sobie na zakupy, nigdy nikt do mnie nie wypalił po angielsku. Nie wiem skąd to wychodzi, tak się zastanawiam. No oczywiście zacznijmy od tego, że ja mam 1,57 m, mam ciemne włosy, były ciemne farbowane, ale mam też swoje ciemne naturalne, więc są brązowe, więc to jakoś strasznie nie odstaje. One są takie dosyć grube, gęste, więc nie są takie cienkie <laughs> i jaśniutkie, tak jak lubią właśnie Japończycy, więc też nie ma, nigdy mi nikt nie dotknął włosów, bo przeczytałam kilka właśnie tam komentarzy tych osób, że dziewczyna blond włosy, że babcia do niej podeszła i tak się zachwycała nią i zaczęła dotykać jej włosów, że takie ładne, że takie jasne i takie delikatne.
Nikt nigdy nie dotknął moich włosów w Japonii, nie powiedział: Emi, jakie ty masz ładne włosy. To już mówiłam wcześniej, no i zawsze tylko komentarze ładne włosy od was dostaję. Tutaj oczywiście, że ładne oczy, to tak. Oczy to jest hit, nos to jest hit i mój kolor cery to jest hit tutaj. Ale nie mam czegoś takiego, że idę i ktoś się na mnie tak perfidnie gapi. Takie, wiecie, jiro jiro, czyli takie wgapianie się. Nie wiem, właśnie tak się zastanawiam. I jakiś czas temu gadaliśmy o tym z Jocianem i nie wiem, skąd to idzie. Może dlatego, że właśnie... Nie, nie wiem. No bo okej, rozumiem kulturę, znam jej niuanse, znam te mikro diabełki, okej, wszystko spoko. Tylko że dalej jest też wygląd, bo to ludzie zauważają te moje znanie kultury, jak otworzę gębę, prawda? Ja kogoś już poznaję i zaczynam mówić i oni widzą, że jest też ta typowa japońska gestykulacja, bo w Japonii już też mówiłam, że Japonia jest jednym z krajów, w której tak bardzo jest ten przekaz niewerbalny, czyli mowa ciała jest masakrycznie ważna i ludzie też zauważają, że jeśli masz te typowe takie japońskie ruchy, reakcje też ruchowe na pewne sytuacje, na pewne też zdania, bo to jest też duże zagadnienie, nie chcę tego zaczynać, bo byśmy przykładami lecieli z kilka godzin. To czy tylko to? No bo faktycznie, jak mówię, jak otworzę gębę, to faktycznie Japończycy też zauważają, a to faktycznie, a teraz mi się przypomniało, że Japończycy bardzo często, jak już zaczynają ze mną rozmowę, to po czasie, jak ja zaczynam w ogóle jeszcze Kansai ben używać, czyli dialektu z regionu Kansai, do tego jeszcze mój akcent japoński, do tego jeszcze znajomość właśnie kultury, ja widzę, że oni się wtedy relaksują. Typu ta Luśka wie, a zaczynam jeszcze w ogóle żartować po japońsku, bo japoński żart jest też dość specyficzny i też trzeba z takiego small talku można urządzić bardzo fajną rozmowę z osobą absolutnie w każdym wieku, tylko trzeba umieć żartować po japońsku, reagować też, nawet się śmiać, znaczy chociaż to takie niby uniwersalne, ale zauważyłam, że jak Japończycy to widzą w tej już naszej rozmowie, to bardziej się relaksuje, takie, a to taka nasza, no, taka nasza. Ale jeśli chodzi o sam wygląd i tak jakby, powiem brzydko, iście przez ulicę, to jakiejś wielkiej hecji nigdy nie widziałam.
Faktycznie tylko jak mówię, jak założę właśnie mompę z kimono, jak założę geta albo zori i po prostu się jak odpierdzielę na łafy i idę z Luśką, chociaż mówię, że <laughs> największym magnesem na wszystkich jest Luśka. Ona to wszystkich bierze i ona, wszyscy od razu, wszystkie babci, cześć, cześć, dziewczynko ładna, jaka ładna ta jest mama od razu. No ale też słuchałam trochę moich znajomych tutaj, Polaków, którzy mieszkają w Japonii, że do nich też często po angielsku, że no to jest ciekawe, do mnie nigdy nie zwracają się po angielsku. Nie wiem, od czego to zależy. Więc bardzo zdziwił mnie ten temat, zwłaszcza że moje przeżycia są absolutnie diametralnie inne, więc też widzę to z zupełnie innej strony, ale faktycznie, jeśli jesteście osobami wysokimi, jeśli jesteście osobami, które posiadają takie dla Japończyków pożądane, ale egzotyczne cechy, jak właśnie bardzo wysoki nos, jasna cera, ale do tego właśnie te tak pożądane, jasne włosy, myślę, że wtedy możecie przyciągać o wiele więcej uwagi, więc warto to też gdzieś tam mieć w głowie i pamiętać, że nie każde wgapianie się jest wgapianiem się, aby ciebie obrazić, aby ciebie znieważyć, czy ktoś patrzy na ciebie z ohydą, bo często, gęsto, nawet jeśli może ci się tak wydawać, to tak nie jest. Oczywiście jeśli osoba wulgarnie reaguje, no to wiadomo, że wtedy tak, ale najczęściej Japończycy tylko się patrzą, ponieważ wstydzą się zagadać, bo wiedzą, że przykładowo nie umieją angielskiego, więc warto czasami wręcz przyjąć inicjatywę, zwłaszcza jeśli ktoś się patrzy na ciebie w jakiejś restauracji, czy w jakimś takim miejscu, gdzie jesteś przez jakąś dłuższą chwilę, to warto właśnie tak jak ja tego dziadka, nie? Zapytać się, o co chodzi, dziadziu. O nie, nic, bo ty jesteś piękna, nie? I wtedy bo mogłabym się obrazić, no stoi dziad i się gapi na mnie, co nie? A obrażę się. Pewnie rasista, to widzicie, dziadek podziwiał. Więc myślę, że też trzeba troszeczkę wychillować, bo zauważyłam, że jeśli dzieje się nawet jakaś przykra sytuacja, później obcokrajowcy bardzo negatywnie do innych osób też się nastawiają. Wiecie, to jest zwykły kraj, spotkacie przemiłe osoby, które będą was chwalić, spotkacie bardzo neutralne osoby, które w ogóle na was nie będą reagować.
Spotkacie też na pewno kilku chamów i buraków, ale gwarantuję, że jeśli są burakami do was, to i zapewne i do innych Japończyków również. Tak jak to miało miejsce w metrze, gdzie mogłam, to mówiłam w odcinku o rasizmie, że mogłam to super zrobić, wiecie, double standard i powiedzieć, ej, to był rasizm, bo koleś burak taki totalny wychodził i wiecie, ja wracałam JR-em i one są zawsze bardzo mocno zatłoczone. I słuchajcie, i on przepychając się pizgnął mnie specjalnie, wiecie, ramieniem i wychodził, ale ja oczywiście mogłabym powiedzieć, cham, rasista. Specjalnie to zrobił, znaczy, że zrobił to specjalnie, to prawda, ale później wychodząc przy drzwiach stał taki, wiecie, onician typowy Takeshi i też go piznął specjalnie. I jeszcze do niego powiedział dojte, czyli złaź. I wiecie, tutaj można by było zabawić się, właśnie mówiłam, w double standards, że no nie, do Takeshiego to było chamstwo, a do mnie to był rasizm, więc nie, to tak nie działa. Jak ktoś jest chamem, to po prostu jest chamem. Jak ktoś ci próbuje wjechać z takimi tekstami, które już faktycznie mówią, że spierdalaj do swojego kraju, chociaż tutaj nigdy nie spotkałam się z czymś takim, ani nie słyszałam, żeby coś takiego było. Podobno Kasia Kasiński, była Gonciarza, do niej jakiś gościo tak wypalił. No to ciekawe, chociaż ona faktycznie, no z tego co widzę, ona tam za bardzo nie kuma japońskiej kultury zachowania. No jest taka bardzo zachodnia dla oczu Japończyków. Nie chodzi tylko o wygląd, ale też o zachowanie. Więc nie wiem, może dziadek się podpił i coś. No, ale ogólnie rzecz biorąc, jeśli chcecie tu przyjechać i boicie się takiego oceniania, patrzenia, że ludzie będą patrzeć się, bo nie lubią, no to po prostu dajcie sobie na wstrzymanie, bo jak już jeszcze raz powtarzam, nie każdy wzrok to jest wzrok oceniający negatywnie. Więc po prostu wystarczy pozytywnie się nastawić. Ja mam tutaj bardzo dużo znajomych Polaków, którzy nie umieją w ogóle praktycznie po japońsku, takie jakieś podstawowe podstawy i bazują na swojej kulturze, na jakimś takim pozytywnym nastawieniu i naprawdę nie mają przykrych sytuacji. Oczywiście mogą też nie słyszeć pewnych rzeczy, to ja zdaję sobie sprawę, ale zawsze mówią, że bardzo wszyscy sympatycznie, starsze osoby wręcz po angielsku zaczepiają ich, pytają how do you do, where are you from i tak <laughs> dalej, i tak dalej. Więc No więc myślę, że dużo zależy też od naszego psychicznego nastawienia. Jeśli będziemy chcieli widzieć tylko buraków i zło, to na pewno to będziemy widzieć. Jeśli będziemy pozytywnie nastawieni, to tyle. Ja mam taką zasadę, chociaż mi się to nigdy w życiu nie zdarzyło w Japonii. Jeśli ja spotkam jakiegoś buraka, który zacznie do mnie pruć mordę, to girl, girl, jak ja jemu współczuję. Jak ja bym do niego, oj, omae, nanka mondai aru ya? A? Nanka yutta? Ha? O Jezu, jak ja bym żeś się wkurwił, jak ja bym żeś się wkurwił. Więc zresztą nawet gdyby taka sytuacja miała miejsce w moim życiu, to nigdy nie rozciągałabym tego na resztę społeczeństwa, tylko wiedziała, że spotkała jakiegoś chujowego człowieka, ale na tyle mam ostry język w gębie żyletkowy, żebym po nim pocisnęła po japońsku, więc wcale bym się o to nie martwiła. Więc już kończąc, bo kuźwa 25 minut, po prostu chill. Jeśli ktoś się patrzy, uśmiechnij się, wręcz zapytaj, o co chodzi. Może wyniknąć fajna rozmowa, może człowiek się speszy, ucieknie, ale najważniejsze jest wasze podejście przede wszystkim i otwarta głowa i nie kroczenie myśleniem typu wszyscy mnie oceniają. No nie, bo tak nie jest w Japonii. No i to by było na tyle. Widzimy się z kolejnym podcastem, może no jak się wyrobię, to w kolejny czwartek. Oczywiście też zapraszam Was na Wabi Sabi, bo zaczynamy, słuchajcie, wiecie co? Okres czekoladowy. No tak, jesień i zima to w Japonii okres czekolad, nowe KitKaty, nowe smaki, limitowane serie będą wchodzić, coraz więcej już są też, więc nowe Poki, limitowane serie Poki, więc wchodźcie, jest coraz więcej czekolad. No i widzimy się niebawem. Dakara, ja ne, mata ne, bye, bye.